Huhuha, nasza zima zła. Może nie tyle zła, co mroźna. Przed nami bardzo mroźna noc. Katarzyna Ciepielewska, dobry wieczór. Najchłodniej będzie na Suwalszczyźnie. Tutaj spadki temperatury do minus 20 stopni, a przy gruncie o kilka, nawet kilkanaście stopni chłodniej. Minus 16, minus 17 na wschodzie. Najcieplejsza noc we Wrocławiu, tutaj raptem minus 10. W całym kraju bez opadów, dopiero jutro po południu na południowym zachodzie aż po Podhale pojawią się słabe opady śniegu, deszczu ze śniegiem, a także marznącego deszczu na drogach w tym regionie bardzo ślisko. Poza tym słońce i temperatura od minus 11 do minus 2 stopni. Sprawdźmy teraz szczegóły dla regionów. Najpierw Pomorze. Tutaj jutro silniejszy wiatr, który będzie zwiększał odczucie chłodu, a termometry pokażą i tak spory mróz, bo od minus 7 do minus 4 stopni. We wtorek nadal słonecznie na północnym wschodzie, ale reszta kraju z przewagą chmur, okresami słabe opady śniegu. Na drogach na południu, zwłaszcza na południowym zachodzie ślisko. Tutaj może padać marznący deszcz, bo temperatura już dodatnia w tym regionie 2 stopnie powyżej zera. Najchłodniej w dalszym ciągu na Suwalszczyźnie minus 10. Kolejne dni już cieplejsze, a pod koniec tygodnia odwilż. Do zobaczenia.